Babski Comber, Klub Sto Pociech oraz premiery Go Kino to nasze propozycje na nadchodzący weekend. Jest to program Nie przegap, Magdalena Warchoł. Witam serdecznie. Klub dla dzieci i rodziców Sto Pociech ponownie zaprasza na świetną, rozwijającą zabawę, tym razem pod hasłem Brudni na całego, czyli zajęcia z elementami sensoplastyki dla dzieci od pierwszego do piątego roku życia. Zajęcia odbędą się w MOK-u na ulicy Grunwaldzkiej 12 marca od godziny 10. Zapraszamy. 12 marca w sobotę w MOK-u na ulicy Grunwaldzkiej Mysłowicki Ośrodek Kultury zaprasza wszystkie panie na Babski Comber w temacie Hollywood Party Gala Oscarowa. Moje drogie, to przecież niepowtarzalna okazja, aby poczuć się jak gwiazda Hollywood na czerwonym dywanie w blasku fleszy. Możemy wyobrazić sobie wtedy wszystko, poczuć się jak VIP i co najważniejsze wystroić się w przepiękne kreacje bez ograniczeń. Czerwony dywan będzie na Was czekał od godziny 18. Nie zastanawiajcie się, zaproście swoje koleżanki i zapiszcie się na ten jedyny w swoim rodzaju babski wieczór. Szczegóły dotyczące zaproszeń na stronie MOK-u. Zapraszam na najnowsze premiery Go Kino. Na ekrany Go Kina wchodzi najnowsza animacja Disneya pod tytułem To nie wypanda, przedstawiająca problemy związane z dorastaniem, a dokładniej z okresem dojrzewania, gdzie poukładany idealny styl życia pewnej dziewczyny zmienia się w totalny chaos. Zobaczcie sami.
Mej, mej, podano do stołu.
Dojrzewanie to potworność. To nie wypanda.
Norweska komedia romantyczna z 2021 roku wchodzi na ekrany Go Kina już w najbliższy weekend. Film pod tytułem Najgorszy człowiek na świecie to film opowiadający o energicznej Julie, która stara się poukładać swoje skomplikowane życie uczuciowe. Czy jej się to uda? Zobaczcie sami.
At jeg bare går inn i nye greier hele tiden. Og føler at jeg ikke klarer å gjennomføre noen ting. Ja, jeg elsker deg. Men jeg elsker deg ikke.
To już wszystko w dzisiejszym programie. Pamiętajcie o konkursie do zdobycia podwójne zaproszenie do Go Kina. W komentarzu napiszcie, który film Was interesuje i dlaczego. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.